Witam wszystkich.
Siema, z tej strony Maciek i Tata. Dzisiaj szybki test petard, dwóch petard, porównanie, szybkie porównanie TP2 od Tropica. Przed opisaniem szczegółów tych petard chciałem Was zaprosić na stronę Forum Fajerwerki. Możecie się jakby tak, dokształcić na temat pirotechniki, poznać wielu fajnych osób, tak, uzupełnić swoją wiedzę.
Dokształcić. Wiele fajnych osób.
No i co tam jeszcze? Wrzucić swój staw sylwestrowy, nie? No, także zapraszamy na stronę, link w opisie. <clears throat> Ostatni test na dziś, mamy tutaj typy 2. Kurde, jak wyjechaliśmy, to było zupełnie jasno, teraz już ciemnica.
No, jeszcze zdążymy, synuś.
No, szarówa. Tak. Dobra, będę opisywał na bieżąco. Już.
Tata przytrzyma paczkę, to
Tutaj mi się jakaś taka trafiła. Mamy, o. Widać, że pakowane luźno. Certyfikat 1.4 ADR Tropic. Tutaj macie logo. Numer partii 1646 10 20. Rok produkcji 2016. 38 gram na ile? 20 sztuk. Czyli ile? 1,9? Chyba. No, certyfikat kategoria F3, kod produktu TP2 SFA 300. Coś takiego. No. <laughs> Kombinacja fontanny, petardy i petardy błyskowej. No, jak to tatko zauważył, tata mój, no. Coś takiego, taka paczka przypominająca FP3 popularne.
następna
No i tutaj mamy no, taką samą prawie paczkę, rok produkcji taki sam, tylko gramatura i na 19 gram. Numer partii, no też się różni. 16 08 11 myślnik 1. No, tak, dla porównania to o.
4 razy 5 sztuk, a tutaj pisz to samo?
TP2 i CLE 0200.
No ty, 4 razy 5 sztuk.
No tak, tylko masz inny kod produktu, numer partii, inny gramatura.
To były 5. Aha, nie, ja rozumiem.
I inaczej są pakowane, bo jak widzę już pięciopak tutaj jest zaistniały.
Tutaj chyba też.
Tak, no pokaz.
No bo tu masz 4 razy 5 sztuk, więc wynika na to, że no, o widzisz, syneczku,
Aha, no to taka inna folia w sumie, no. To które są mocniejsze? Te, co ty masz. Czary.
ja mam moc.
Dobra, odpalimy sobie 5 sztuk. O, te już są inaczej zrobione. Tu już nam nie będzie potrzebne. To w sumie też. To tylko chcę to. O.
Oczywiście, syn.
Te są w teorii mocniejsze. Te. O. I mamy takie, które mają ile? 20 gram. No to tam gram prawie na sztukę wychodzi. No, a tutaj dwa. Tak są pakowane. Tu jest taka folia, tu jest taki stretch. Z tyłu nic nie mamy, a szkoda. Dobra, wszystko na żywca.
Zapraszamy do oglądania, moi drodzy, sami ocenicie, które strzelają mocniej.
Jeszcze pokażę z bliska.
Ładnie, dobrze zapakowane, synu, i
Minus 4 stopnie.
nie jest źle.
Uroki zimy. A to jeszcze nie jest zima.
Jakie? Jeszcze nawet nie jest zima, nie narzekaj, dopiero zima.
To jest jesień.
Dopiero zima, a co jak będziemy kręcić zimą? Jak pamiętasz, jak żeśmy kręcili zimą?
No.
Śniegi były, czajnik.
Oj, oj.
No.
No. Dobra, mamy takie coś. O, do góry nogami. Instrukcja obsługi tutaj na petardzie, więc plus.
To jest na plus.
Tak.
Długi ląd też na plus.
SFA 300 tutaj mam. A tutaj jest CLE 0200.
To od której zaczynamy, od tej słabszej?
A która to słabsza była?
O, nie wiem. <laughs> Ha.
Czekaj.
Kinder niespodzianka.
SFA chyba. Tak, tak, SFA to była dwugramówka prawie. Dobra, zaczynam od CLE.
Zobaczymy, porównamy. Przewraca się, syneczku, to nic nie szkodzi. Chyba. I
Głośne.
głośna, fajna.
No.
A teraz to mocniejsza.
No.
Głośna, fajna petardka. To powinna być mocniejsza.
No. Cienki ląd.
A, widzisz jednak.
O! Aha.
I flara.
A myślałem, że będzie mocniejsza. Kurde.
Prócz flary powiedziałbym, że stosowa się.
Fuh, ale śmierdzi.
Czekaj, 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 czekaj. To weźmiemy to na boczek.
A daj jeszcze z nosa.
Teraz tak, tu mamy teraz tak, to jest
SF.
bez flary, tak?
O, tylko tam ma właśnie taką glinkę, a tam ma gips normalny. To jest co?
Dobrze.
CLE.
To jest to mocniejsza, słabsza.
Słabsze. W teorii. O. No i CLE nie ma flary, a SFA ma flarę.
Zaraz zobaczymy jeszcze raz w stronę taty, tak jak Maciek tu mówił.
<laughs> Tak, o.
No.
A to jest ta druga, tak?
Tak, synku.
Tak, SFA.
Poszła pięknie.
Flarę ma ładną.
Flara ładna.
Ale jest słabsza.
Mamy
To jakby słabsza gramatura jest lepsza.
garnek nam pod dodeczko słabiej, nie wiem dlaczego.
No.
Cóż. Dawaj, teraz czekaj.
Pochmurna pogoda.
3, 3 mamy jeszcze. To jest znowu ta słabsza. Nie, słabsza. W teorii dawaj.
Tak, słabsza.
W teorii słabsza. I do garnuszka.
O!
Widziałeś?
<laughs> I całym tym.
<laughs>
No, pozostałościami wysypuję.
A może jednak...
Pluje.
Dawaj, czekaj, następny lądzik jest tutaj.
Pali się, pali. To tak słabo.
O, teraz. Bujło się, zielono w garku nam się zrobiło.
No. Dobra, dawaj trawkę.
No mam wrażenie...
Że co?
Czekaj, że ta z flarą troszkę słabsza, nie wiem. Ale może tylko moje wrażenie. Nasi widzowie sami ocenią.
No! Trawę palę. Kurde. No, ta głośniejsza jest.
Głośniejsze, nie?
No. Coś tam zrobiło, no. Na palca dajcie. Teraz ta druga.
Tutaj jeszcze, dobra. Flarka ładna. I
Pik! Coś takiego. <laughs> No. Dobra.
szybki test, moi drodzy. Macie jeszcze po jednym może. Synku, rzuć sobie.
Tu już rzucę, bo ręce zamarzłe. Z nosa się leje jak z cebra.
Proszę. To masz dwie.
Tak, z cebra? To dobrze powiedziałem?
Tak, synuś, z noska się leje mojemu dziecku.
Mojemu dziecku.
No, jesteś moim dzieckiem. Jestem dumny z takiego dziecka.
No wiadomo. Słabsza.
Wow, brakło trafił do galuszka. Fajnie.
No to są przyzwoite. A te? Ląd taki, no.
No taki. Troszeczkę jakby, widzisz, flarka i.
Coś takiego. Więc
Dostępne są, moi drodzy, te petardy w sklepie.
były dostępne.
Były dostępne.
W tanich fajerwerkach. Czy będą? Nie wiem. No.
Wbijajcie na stronę, zobaczcie sami.
Właśnie ceny też nie znam. No. Także no.
To byłoby jeszcze raz na tyle. My Was bardzo mocno kochamy i z Wami się żegnamy. Bądźcie z nami, subskrybujcie, tak.
Lecimy do domu się grzać.
I pamiętajcie, ostrożnie odpalajcie pirotechnikę, żebyście nie zrobili krzywdy.
Wszystko co cenne macie w opisie.
Na razie.
Siema.